Dzień dobry, nazywam się Marta Wilk, jestem redaktorem gazetki Gimnazjum imienia Bolesława Chrobrego w Płońsku. Właśnie znajdujemy się w Urzędzie Miasta, w którym czeka na nas dyrektor Wydziału Polityki Społecznej, czyli pani Katarzyna Mikołajewska, która zgodziła się przeprowadzić z nami wywiad na temat projektu Mali Odkrywcy w przedszkolu. Jakie są cele i założenia projektu Mali Odkrywcy?
Przede wszystkim podniesienie poziomu wiedzy dzieci w naszych płońskich pięciu przedszkolach w okresie 12 miesięcy poprzez opanowanie umiejętności czytania, pisania, rozwój myślenia, koncentracji, a przede wszystkim chodzi o to, żeby dzieci już od najmłodszych lat mogły odkrywać własne talenty. Kolejnym celem to jest zwiększenie wiedzy rodziców na temat rozwoju psychofizycznego dzieci i przede wszystkim na temat metod wspierania w tym rozwoju. A kolejnym celem naszego projektu jest również poznanie przez nauczycieli, którzy pracują w przedszkolach, nowoczesnych metod pracy z małym dzieckiem.
Jak długo trwały przygotowania do projektu?
Można powiedzieć, że projekt opracowywaliśmy od lutego do czerwca 2010 roku. Wniosek złożyliśmy do mazowieckiej jednostki wdrażania programów unijnych 16 czerwca 2010 roku i w lutym 2011 roku dostaliśmy odpowiedź, że projekt uzyska dofinansowanie. I czas trwania całego projektu to od 1 sierpnia 2011 roku do 31 lipca 2012 roku.
Jakie były etapy pracy nad projektem?
Było kilka etapów i na pierwszy etap złożyło się tak zwane określenie potrzeb. Bo zanim przystąpiliśmy do pisania projektu, chcieliśmy określić potrzeby, jakie są w tym względzie. I odbyliśmy rozmowy z rodzicami, którzy przede wszystkim zwracali nam uwagę na ograniczony dostęp do nowoczesnych narzędzi edukacyjnych, co stanowi taką wyraźną przeszkodę w wykorzystaniu potencjału intelektualnego dzieci w wieku od 3 do 5 lat. Przede wszystkim rodzice też zwrócili uwagę na potrzebę wspierania dzieci w rozwoju emocjonalnym i intelektualnym. Rodzice wskazywali również ze swojej strony taką kwestię niewystarczającej wiedzy właśnie o O tym, w jaki sposób wspierać rozwój własnego dziecka. Rozmawialiśmy również z nauczycielami, w jakim kierunku chcieliby podnosić swoje kwalifikacje. To był pierwszy etap. A drugi etap to już był taki bardzo konkretny, poinformowanie rodziców o tym, jakie potrzeby określiliśmy. Potem przekazaliśmy szczegółową informację na temat naszego pomysłu i napisaliśmy też list do rodziców, napisaliśmy ogłoszenie na tablicy informacyjnej w przedszkolu. Uzyskiwaliśmy stopniowo oświadczenia rodziców o zgodzie na udział dziecka w projekcie. Ukazała się również reklama w prasie lokalnej i na stronie internetowej Urzędu Miejskiego. Kolejnym etapem było przeszkolenie nauczycielek pracujących w przedszkolu, potem zakup sprzętu i materiałów dydaktycznych, przygotowanie testów dla dzieci, ankiet dla rodziców i nauczycieli, no i wtedy już przystąpiliśmy do rozpoczęcia zajęć. To takie były kolejne etapy pracy.
W jaki sposób będą monitorowane efekty pracy nad projektem?
Będzie również kilka rodzajów tego monitorowania. Przede wszystkim projekt będzie nadzorowany przez fachowca, przez metodyka, z którym odbędzie się w trakcie trwania projektu 6 takich spotkań superwizyjnych. Potem przeprowadzony zostanie test takich ogólnych wiadomości dotyczących otaczającego świata. Pierwszy taki test będzie we wrześniu 2011 roku, czyli na początku projektu. Natomiast drugi podsumowujący będzie w czerwcu 2012 roku. Przeprowadzona zostanie również ankieta wśród rodziców. Najpierw to będzie okresowa, czyli we wrześniu i potem też podsumowująca. Ankieta dla nauczycielek też w dwóch jakby terminach. Ankieta ta będzie dotyczyła wpływu nowego programu na jakość nauczania i efekty dzieci oraz zaangażowanie rodziców.
Czy są w planach inne projekty związane z edukacją?
Tak, złożyliśmy do Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Projektów Unijnych wniosek z priorytetu 9, z poddziałania 9.1.2, wyrównywanie szans edukacyjnych dzieci i młodzieży. Projekt ten zakłada prowadzenie zajęć zarówno wyrównawczych dla uczniów, którzy mają problemy z przyswajaniem wiedzy, jak również Koła zainteresowań dla uczniów, którzy chcą poszerzać swoje wiadomości i pogłębiać umiejętności. I powiem również to, że bardzo by nam zależało, żeby na przykład było więcej takich projektów ze wsparciem z Europejskiego Funduszu Społecznego na doposażenie szkół w nowoczesny sprzęt. Gdyby taki konkurs został ogłoszony i pieniądze byłyby na taki cel przeznaczone, to chętnie taki projekt byśmy opracowali, aby zakupić nowoczesny sprzęt do zajęć edukacyjnych do naszych szkół. To na pewno by było bardzo potrzebne.
To była bardzo interesująca rozmowa. Mamy nadzieję, że i Wam się podobało. Zapraszamy do obejrzenia następnych materiałów.